Mieszkamy na Służewcu. To aż do Żoliborza mamy wszystkie sklepy poobrażane. Pański sklep jest ostatni. To teraz już chyba na Bielany będziemy.
Do Bydgoszczy będę jeździł, a tu nie będę kupował.
Uspokój się.
Proszę, niech mnie pan umieści na tej swojej gablocie.
Przepraszam bardzo, ale to my decydujemy, kto będzie wisiał na tej naszej gablocie.
Tak?
Tak.
A teraz?
Wbrew wszystkiemu, Hudy H Z D.
Wbrew wszystkiemu, Pono Z I P.
Wbrew wszystkiemu, to S L Z. Służewieckie rymy, służewiecka krew, służewiecki styl, ziomek, to mój rap. Wbrew wszystkiemu, ty to znasz, a jak? Nie będę w miejscu stać, idę wciąż przed siebie, niektórzy nie mogą za dużo wiedzieć. Kurwy go przycisną i się rozpluje, tego nie rozumiem, takich nie żałuję, o tym rymuję, bo tak się dzieje. Szesnastolatek już staje się frajerem, kiedyś tak nie było, znam to z opowieści. Mogę potwierdzić, szacunek był większy, lojalność była prawdziwa, boli cię prawda, ona jest okrutna, wybacz. Będę ją głosić, fałszu nie będę znosić, po prostu mam tego dosyć, walczę o swoje i nie będę się prosić. Walczę o swoje i nie będę się prosić, tak. Wbrew wszystkiemu, Hudy H Z D.
Wbrew wszystkiemu, Pono Z I P.
Wbrew wszystkiemu, to S L Z. Służewieckie rymy, służewiecka krew.
Tak. Wbrew wszystkiemu co złe, Z I P ponad każdą przeszkodę, na zdrowie z Bogiem. Jak człowiek robię co mogę, żeby w głowie co powiem zostało, by coś się udało, śmiało mówię co myślę, chuj tam czy ktoś to wygwizdże, wbrew wszystkiemu. Samemu staję naprzeciw problemu, dzięki czemu w okamgnieniu traci on na znaczeniu. Wbrew, wbrew przeciwnością, zgodnością, jak chcesz to znoś to, żeby przejść życie z radością, trzeba wygrać ze słabością, ta.
Wbrew wszystkiemu, Hudy H Z D.
Wbrew wszystkiemu, Pono Z I P.
Wbrew wszystkiemu, to S L Z. Służewieckie rymy, służewiecka krew.
Jestem tu, razem z wami na Służewcu, w miejscu, gdzie Orzycka, ulice, które znam od dziecka. Nigdy nie zrobię czegoś wbrew samemu sobie, a ty chcesz tańczyć na mym grobie? Wbrew tobie. Będę robił swoje na przekór kłopotom, jestem po to, by być, żyć i śnić o marzeniach. Długa droga do ich spełnienia, słuchaj słów pokolenia, co wyłania się z podziemia. Przecież to proste, z każdym dniem w siłę rosnę. Myślę, czy dotrwam, a tu pech, fatum, klątwa. Wbrew temu wszystkiemu i wszystkim istnieje dzięki bliskim, dzięki za wyciągnięcie ręki, nie dla mnie, paranoje, lęki, nie jestem miękki, wbrew pozorom dla tych, co mnie źle odbiorą. Mówię z pokorą, bo wiem, że słowa czasem bolą. Szacunek dla ludzi, którzy zawsze za mną stoją.
Wbrew wszystkiemu, zapamiętaj, dąż do celu, nigdy nie wymiękaj. Robić trzeba swoje, na własnych patentach. Chociaż droga kręta, to wszystko w twoich rękach.